Cześć, witajcie, Jan Pasiński, Piwna Kompania. Zabieram Was na Suwalszczyznę, nazywaną polskim biegunem zimna. W materiale zobaczycie m.in. naszą wyprawę na kajakach po Czarnej Hańczy, kilka spektakularnych punktów widokowych, dawne kolejowe mosty, odwiedzimy browar i zjemy regionalne przysmaki. Podróż jednak zaczniemy od zachodu słońca na Górze Cisowej, niedaleko Suwałk.
Na sam zachód słońca, na złotą godzinę przyjechaliśmy na Cisową Górę, czyli wydaje się, że być jeden z najpiękniejszych punktów widokowych na terenie całego Suwalskiego Parku Krajobrazowego. Suwalski Park Krajobrazowy w całości, można powiedzieć, został wyrzeźbiony przez lądolód. Właśnie i Cisowa Góra również nazywana jest, co ciekawe, liczy sobie około 256 metrów nad poziomem morza, co czyni jednym z najwyższych szczytów generalnie w tym regionie. Ale jeżeli chodzi właśnie o kształt, ona wybija się dosyć znacznie ponad tutejszy teren. Z tego powodu dostała również przydomek Fujiyamy, czyli kolejny, można powiedzieć, że kolejna góra w Polsce nazywana również Fujiyamą, ponieważ jeszcze Ostrzyca Proboszczowicka na Dolnym Śląsku w Górach Kaczawskich również nazywana jest Dolnośląską Fujiyamą, a tutaj się okazało, że kolejna jest polska Fujiyama, ale właśnie Góra Cisowa została ukształtowana przez lądolód, jest to tak naprawdę przez czoło moreny, przez morenę czołową, dokładnie rzecz biorąc. No, jeżeli chodzi o panoramę, spójrzcie sobie w drugą stronę, ponieważ znakomicie widać, jak lądolód wyrzeźbił te tereny, jak one są pofałdowane, ile jest tu również jezior, pozostałości po właśnie lądolodzie. Odwracam kamerę i rozkoszujcie się tymi widokami.
Czytałem, że na Cisowej Górze są najładniejsze zachody słońca na całej Suwalszczyźnie i powiem Wam, że trudno się z tym nie zgodzić. Zresztą pooglądajcie sami.
W ciężkim, wyczerpującym dniu mam dla Was polecajkę, gdzie możecie przyjechać na coś dobrego i na piwo. Jesteśmy obecnie w Browarze Północnym w samym centrum Suwałk. Jak widzicie, tutaj również deska piwek, o nich dosłownie za moment. Na talerzu przede mną babka ziemniaczana, to jest jedno z takich główniejszych dań, babka ziemniaczana z pieczarkami.
Mamy jeszcze chłodnik litewski oraz oprócz tego w ramach przystawki jeszcze właśnie to było śledź i ziemniak, to jest dokładnie śledź litewski, ziemniak pieczony w soli, wędzony twaróg, obtoczony w panko. Także naprawdę prezentuje się to bardzo ładnie, estetycznie podane, dodatkowo naprawdę szybciutko. Naprawdę minęło mało czasu od momentu zamówienia. Przejdę zaraz do momentu jedzenia, ale słuchajcie, jeżeli chodzi o piwka, zostały to w tej chwili 4 na kranie. Jest tutaj klasyczna jedenastka, dwunastka to była, z tego co pamiętam, po prostu pilsik. Pszeniczne, stout, jaćwing oraz to był chyba jakiś się nazywało, zaraz wam powiem. Kamedulskie to jest pszeniczne, a północne mocne to jest to piweczko. I ono faktycznie takie można powiedzieć, że ala belgijskie się wydaje. Z tych wszystkich testowanych czterech, które przed chwilą już sobie spróbowałem, powiem wam, że chyba najbardziej mi osobiście podchodzi jaćwing, czyli brytyjski staucik po prostu klasyczny. No i dodatkowo wigry, czyli to jest po prostu niejasny pils. Wydaje się, że najlepsze w tej chwili pozycje. Niestety nie ma trzynastki, o której słyszałem bardzo fajne opinie. Natomiast jeżeli chodzi, słuchajcie, o jedzenie, no to szybko jeszcze kęs. Swoją drogą o tyle fajnie, że jeszcze jest transmisja euro. Bardzo dobre. Babka ziemniaczana z pieczarkami. Jako też taka regionalna tak naprawdę propozycja. Przyjemnie podana, bardzo smaczna. Z tego co tu żonka już testuje chłodnik, również warte próbowania. Także miejsce z naszej strony jak najbardziej warte polecenia. Jeszcze po obiedzie chciałem Wam słówko powiedzieć o piwach, słuchajcie, bo ten jaćwing, staucik naprawdę jest bardzo przyjemny. Tu jest 14 plato i 5,5% alkoholu, także taki naprawdę przyjemny brytyjski klasyk. Przyjemny czekoladowy aromat i smaku. Można powiedzieć, że to jest taka deserowa czekolada w płynie z bardzo przyjemnym, takim wytrawnym finiszem, ale również takim chmielowym finiszem, jest to wyczuwalne w tle. Trochę gdzieś taka paloność krąży, ale ona nie jest aż taka intensywna. Naprawdę bardzo przyjemne, dobre piwko. Również się jeszcze dowiedziałem tutaj od pana kelnera, że słuchajcie, jeżeli chodzi o piwka, w obecnej chwili 13 niedługo ma się pojawić ponownie, ale jest w butelkach, także będzie niedługo na kranie, jest w butelkach, także myślę, że sobie wezmę. Oprócz tego jeszcze była IPA, też tylko w butelkach, to była Rospuda i jeszcze było Bartne, czyli piwo z dodatkiem miodu. Zobaczymy jeszcze, na co się dokładnie tutaj skusimy, ale muszę przyznać, że naprawdę te piwa fajną jakość prezentują. Ten pilsik Wigry naprawdę też przypomina mi bardzo mocno czeskie generalnie pilsiki, więc duży plus.
Przyjemna, słodowa baza w tle i taka, ja to zawsze nazywam taką kłosowością, która wybija się na bazie tego chmielu gdzieś w tle. Bardzo fajne piwo. Także z mojej strony najbardziej właśnie Jaćwing oraz Wigry podchodzą. Coś na wynos na pewno się dziabnie, ale tego już wypatrujcie, słuchajcie, potem na Instagramie. Przyjechaliśmy zobaczyć pokamedulski klasztor w Wigrach. Co prawda pogoda nie rozpieszcza, bo właśnie zaczyna padać, więc drona raczej dzisiaj nie wypuszczę. Ale generalnie sam klasztor położony jest na takim półwyspie, który wcina się właśnie w jezioro Wigry. Tereny te tak naprawdę można powiedzieć, że budowa tego klasztoru zaczęła się mniej więcej pod koniec XVII wieku, chyba w 1671 roku po pożarze, który wcześniej sprawił tu wcześniejsze zabudowania drewniane. Następnie rozpoczęła się budowa, którą ukończono w sumie całkiem późno, bo chyba dopiero w 1745 roku. No i tak naprawdę ten klasztor długo również nie podziałał, bo potem nastąpiła kasata, kiedy te tereny po trzecim rozbiorze zajęły Prusy. No ale tak to się potem złożyło, że również zakonnicy tutaj wrócili. Także o tyle fajnie, że faktycznie można się przejść, pospacerować. No i wygląda to naprawdę całkiem ładnie, zwłaszcza że utrzymane jest również pierwszorzędnie. Także jeżeli byście chcieli, no to jest na pewno fajna atrakcja, żeby przyjść, pospacerować i jak będzie pogoda, również zajrzeć nad jeziora.
Tarasu górnego. U podnóża wieży znajduje się 10 domków pustelniczych, tak.
Najwyższy czas na posiłek. Słuchajcie, przyjechaliśmy do restauracji Kombosianka, która położona jest w takiej małej wsi Huta, delikatnie na wschód od Suwałk, nad jeziorem Kłetno, z tego co pamiętam, ale teraz nie jestem pewien. No i słuchajcie, przede mną można powiedzieć, że creme de la creme tych ziem, czyli no, kartacze lub po litewsku cepeliny. Można powiedzieć wprost, że to jest rodzaj po prostu pewien rodzaj pizzy ziemniaczanej. Je się robi ze startych ziemniaków surowych i się łączy z ziemniakami już ugotowanymi i do tego jeszcze idzie mąka ziemniaczana. No a w środku jest wypełnione mięsem. No i dodatkowo okrasa oczywiście ze skwarków. Wygląda to naprawdę bardzo, ale to bardzo ładnie. I pachnie też naprawdę dobrze. Już Wam mówię, jeżeli chodzi o samo ciasto i mięsko, mam nadzieję coś tu dorwać.
Można powiedzieć, że zapach nie mylił. Naprawdę bardzo, bardzo dobre. No to jest taki, można powiedzieć, że faktycznie przysmak tych ziem, który naprawdę koniecznie trzeba po prostu, będąc na Suwalszczyźnie, spróbować. A jeszcze mamy tutaj drugie danie. To były placki po kamedulsku, czyli po prostu placki ziemniaczane z gulaszem, nie? W takim razie poproszę hapsika. O! Również świetne. Mięsko bardzo fajnie doprawione, placuszki chrupiące, w środku miękkie. No powiem Wam, że sama okolica, jak i restauracja zdecydowanie zachęcam do odwiedzin. Także z naszej strony duża polecajka.
Na polach Suwalszczyzny możecie dostrzec sporą ilość kamieni. Większe skupiska nazywane są głazowiskami, a miejsca te są pamiątką po lodowcu, który naniósł na te tereny skały ze Skandynawii.
Jesteśmy obecnie w sercu Suwalskiego Parku Krajobrazowego i idziemy ścieżką na Górę Zamkową. Ta Góra Zamkowa znajduje się we wsi Szurpiły. No i auto zostawiliśmy sobie na parkingu, jest dobrze oznaczona trasa z głównej drogi, także myślę, że łatwo tutaj również dotrzecie. No i taka trasa, nie wiem, kilkukilometrowa w jedną, drugą stronę prowadzi. Ona właśnie idzie wzdłuż jezior, ponieważ Góra Zamkowa otoczona jest z trzech stron właśnie jeziorami, a wykorzystywana kiedyś była przez Jaćwingów. No dobra, no to słuchajcie, może w takim razie uporządkujmy parę rzeczy, kim byli Jaćwingowie. Jaćwingowie to lud zachodniobałtycki, który zamieszkiwał te tereny mniej więcej w XI, XII, XIII wieku. Datuje się mniej więcej, że właśnie pod koniec XIII wieku mniej więcej ten lud wyginął z racji głównie toczonych wojen, czy z zakonem krzyżackim, czy z Polską, czy również z Litwinami. Ale właśnie był to lud bałtycki, zachodnio-bałtycki, czyli pochodził mniej więcej z tej samej rodziny jak Prusowie, jak i również Litwini. Uznaje się, że prawdopodobnie właśnie te języki były całkiem do siebie podobne z pewnymi różnicami, ale ten jaćwińskie niektóre nazwy zachowały się również do dziś dzień tak naprawdę, jeżeli chodzi o tutejsze wsie, jeziora czy nazwy geograficzne, chociażby Hańcza, pobliska Hańczy, czyli najgłębsze jezioro w Polsce. Właśnie mówi się również, że właśnie nazwa tego jeziora wywodzi się z języka jaćwieskiego. Idziemy teraz w takim razie na Górę Zamkową, która kiedyś była ich grodem i to jeden z główniejszych grodów tak naprawdę w tej okolicy. No i został on niestety zrujnowany przez Krzyżaków w roku 1283.
Miejsce to warto odwiedzić, ale gdy będziecie mieć pewność, że jest ładna pogoda. Wzgórze jest w większości zarośnięte, a widoczne krajobrazy wiele by zyskały, gdyby świeciło słońce. W najbliższej okolicy mostu w Stańczykach znajduje się wieża widokowa. Położona jest tuż przy drodze prowadzącej do mostu, więc nie powinniście jej przegapić. Warto się tu zatrzymać i wejść do góry. Osadzone nisko chmury dotykały wierzchołków drzew, a wolno przesuwająca się mgła sprawiała wrażenie, jakby wzgórze było wyższe niż w rzeczywistości. Można było ulec wrażeniu, że jest się w górach.
Kolejna atrakcja nie znajduje się typowo już w regionie Suwalszczyzny, ale jest bardzo blisko. Ogólnie chyba już jest nawet zaliczana do Mazur, tak mi się wydaje, ale Suwalszczyzna naprawdę jest sobie bardzo bliziutko. No więc warto tutaj również podskoczyć. Mowa mianowicie o tych akweduktach, o mostach, które widzicie za moimi plecami. Są to mosty w Stańczykach. Zostały one wybudowane nad naprawdę malutką rzeczką Błądzianką, z tego co pamiętam. Zostały one wybudowane trochę ponad 100 lat temu, w latach 1912-1926. Na początku wybudowany most północny, on był wybudowany chyba tuż przed I wojną światową i potem po II wojnie światowej postanowiono wybudować drugi most po doświadczeniach wojennych, kiedy okazało się, że lepiej faktycznie budować podwójne ze względu na różne możliwości zniszczenia przez obce wojska. Dobudowano most południowy. Oba mają 5 przęseł, każdy mniej więcej po 35 metrów szerokości. No i one, cała długość jest chyba prawie 200 metrów tych mostów i w maksymalnym punkcie, z tego co pamiętam, chyba dochodzi wysokość do 40 metrów, co czyni je najwyższymi tego typu mostami w Polsce. No właśnie, ale to była też taka konstrukcja, którą wtedy budowano, dobudowano ten drugi most również w celach propagandowych, żeby pokazać, że państwo pruskie działa, że funkcjonuje. No i dowozi również, potrafi zadbać o swoich obywateli i właśnie były różne połączenia kolejowe tutaj budowane, ale drugim aspektem ważniejszym tak naprawdę, dla którego zostały wbudowane też oba te mosty, był aspekt militarny i wojskowy, żeby w razie kolejnej wojny można było szybko przerzucać i transportować wojska w pobliże no, działań wojennych, militarnych. Taki był główny cel. Na szczęście dzisiaj służy już jako atrakcja turystyczna, co prawda płatna, 10 zł od osoby wejście tutaj jest możliwe, płatność również kartą. A tak wygląda powód wybudowania tych dwóch prawie 200-metrowych mostów.
Często spotykanym widokiem przy drogach są wolno pasące się krowy i niezliczone bocianie gniazda. Ich ilość sprawia wrażenie, że jest nawet większa niż ilość ludzi mieszkających w okolicy.
Przyjechaliśmy jeszcze nad jezioro Hańcza. No, można powiedzieć, że miejsce warte odwiedzenia na pewno, jeżeli będziecie w okolicy, z racji tego, że jest to najgłębsze jezioro w Polsce. Z tego co pamiętam, teraz mówię z głowy, bo mówię szczerze, nie jestem pewien, ale głębokość na pewno ponad 100 metrów, wydaje mi się coś około 106 metrów. No, ale jeżeli byście byli, no to warto wpaść. Powstałe w momencie, kiedy lodowiec się wycofywał, wyrzeźbił tutaj po prostu głęboką dolinę, która następnie wypełniła się właśnie wodą. No można powiedzieć, że ono właśnie konstrukcji takiej rynnowej, czy także dosyć wąskie, ale długie. Także wpadliśmy sobie na taką spokojną, małą plażę, no i chwilę po prostu porozkoszujemy się tym pięknym widokiem. Jeżeli jesteście fanami, wielkimi fanami ekranizacji Andrzeja Wajdy, Pana Tadeusza, to jest całkiem możliwe, że odnajdziecie, słuchajcie, te kadry właśnie przejeżdżając tutaj. Ten punkt widokowy nazywa się U Pana Tadeusza. Nazwę sobie właśnie przyjął po ekranizacji filmu Andrzeja Wajdy, ponieważ właśnie ta sceneria zagrała w momencie przemarszu wojsk napoleońskich. No jeżeli się przyjrzycie dobrze, to faktycznie można znaleźć ujęcia w tym filmie. Jeżeli chodzi o sam punkt widokowy, trzeba przyznać, że naprawdę robi bardzo piękne wrażenie. W tle jezioro, fajnie to się prezentuje, a dodatkowo, nie wiem czy teraz to widać na tym kadrze, jest widoczna Góra Cisowa, czyli ta właśnie tutejsza Fujiyama z Suwalszczyzny, na której już również byliśmy. Słuchajcie, jeżeli chodzi właśnie o te kadry, warto, naprawdę warto. Jest tutaj kasa biletowa, 4 zł bilet kosztuje dorosła osoba, 2 zł bąbelek, ale jeżeli przyjedziecie dosyć późno, tak jak my dzisiaj, no to kasa już jest nieczynna, ponieważ ten punkt widokowy jest prywatny i wtedy faktycznie możecie tutaj już wejść nie płacąc za bilet.
Jeżeli będziecie zastanawiać się, jaką aktywność jeszcze właśnie ogarnąć sobie na Suwalszczyźnie, no to oprócz wycieczek rowerowych, których jest naprawdę tutaj możliwości sporo do wykorzystania, ponieważ ścieżki rowerowe są bardzo fajnie rozwinięte, infrastruktura rowerowa również. No i słuchajcie, wybraliśmy my się dzisiaj akurat na kajaki. Na kajaki na Czarnej Hańczy, czyli wydaje się, że być chyba najpopularniejszej rzece w okolicy, ale mimo wszystko najpopularniejsza, ale nie jest jakoś szczególnie zatłoczona. Oczywiście mijamy trochę ludzi, ale nie jest jakoś szczególnie dużo. Trzeba powiedzieć, że przyjechaliśmy tutaj, jeżeli chodzi właśnie o dzisiejszą trasę, którą mamy, do miejscowości Głęboki Bród. Tam zakotwiczyliśmy się, zostawiliśmy samochód. Pani nas zawiozła na miejsce startu do miejscowości wioseczki Stary Most. W Starym Moście zostawiła nas przy rzece, wzięliśmy kajaki i ruszyliśmy w trasę. Trasa ma jakieś 11 km, szacowany czas koło 3 godzin na przybycie. Koszt wypożyczenia kajaku razem z transportem i z tym wszystkim wychodzi 60 zł na osobę. Także bardzo fajna cena. A jeżeli chodzi o widoki, no to muszę Wam powiedzieć, że naprawdę obłędne. Piękna rzeka, Czarna Hańcza, bardzo czysta rzeka, naprawdę widać dno, jeżeli nie ma akurat dużej ilości roślinek, które bardzo mocno faktycznie definiują tą rzekę, no bo w końcu jest to rzeka czarna, przez ich ilość robią taki cień, że dno faktycznie jest czarne, a sama trasa bardzo malownicza, dużo różnych przystanków, można kupić sobie po drodze, nie wiem, jagodzianki, burgery, jakieś takie przystanie właśnie dla kajaków. Piękna infrastruktura, piękna rzeka, piękna okolica, także aktywny wypoczynek naprawdę wybitny moim zdaniem. Jeżeli będziecie chcieli, mocno polecanko, Czarna Hańcza w tej części kraju to jedna z najlepszych rzek właśnie dla spływów kajakowych. Ludzi na Czarnej Hańczy naprawdę jest malutko. Płyniemy już dłuższy czas zupełnie sami. No i widoki, jak Wam wspomniałem, są naprawdę wybitne. Rzeka nie jest głęboka, także jeżeli byście się obawiali, to naprawdę są takie tylko krótkie momenty, gdzie jest trochę głębiej, a tak naprawdę cały czas bardzo dobrze również widać dno. Również ze względu na to, jak wspomniałem, że woda jest bardzo czysta. Ale co jest niesamowite i co jest piękne, jest środek wakacji, czyli sezon wakacyjny, szczyt tak naprawdę. I jest tu cisza, spokój. Słuchajcie, teraz chwila ciszy, nic nie mówię, nie wiosłujemy. Posłuchajcie sobie tej niesamowitej ciszy wokół.
Na naszej trasie, którą się spławiamy, słuchajcie, jest to trasa, jak wspomniałem wcześniej, 11 mniej więcej kilometrów. Są dwa takie charakterystyczne punkty. Pierwszy punkt to drewniany most, który znajduje się mniej więcej w połowie trasy, który już minęliśmy jakiś czas temu i teraz 45 minut do celu mniej więcej. Mosty takie dwa, które widzicie tutaj, jeden dawny, stary, nieużywany i drogowy, obecnie używany w okolicach Tatarczyska. Także 45 minut mniej więcej do celu, a nasza trasa do tej pory to właśnie jakieś chyba 2:15, 2:30. Także myślę, że w miarę z zaplanowanym czasem faktycznie płyniemy, ale póki co trasa naprawdę przepiękna. I dopłynęliśmy do końca naszej wycieczki na Czarnej Hańczy. Sama trasa naprawdę bardzo przyjemna. Można powiedzieć, że faktycznie zaplanowane mniej więcej 3 godziny, chyba 3 godziny 10 minut, coś koło tego nam zajęła cała ta trasa. Bardzo widokowa, bardzo ładna, dużo pejzaży, sporo przyrody i ciszy, bardzo dużo ciszy i można naprawdę płynąć, nawet nie wiosłować i po prostu przysłuchiwać się przyrodzie. Piękna rzeka, bardzo czysta woda i faktycznie Czarna Hańcza w pełnej swojej okazałości. Słuchajcie, mocne polecanko, bo naprawdę jeżeli chodzi o taką aktywność, no to myślę, że będzie Wam się podobać. Dwa, jeżeli kiedyś nie pływaliście na kajakach, to myślę, że to jest dobra rzeka, żeby sobie spróbować, bo nurt nie jest zbyt mocny, nie jest zbyt intensywny, nie jest również głęboko, tylko momentami trochę głębiej, ale to myślę, że to do połowy pasa mniej więcej mojej wysokości głębokość, a tak to jest naprawdę bardzo dobre miejsce, również żeby spróbować pierwszy raz popłynąć na kajakach.
Śmiało mogę polecić Wam wypożyczalnię kajaków pani Jagody i jej męża w Głębokim Brodzie. Miejsce znajduje się przy głównej drodze przy samej rzece. Czuliśmy się zaopiekowani i przyjęci bardzo gościnnie, więc śmiało uderzajcie do pani Jagody na kajaki.
Jako że był to całkiem wyczerpujący rejs na kajakach, to w takim razie najwyższy czas nieco się posilić. Przyjechaliśmy do restauracji Wigraszek. To jest jakieś 15 km od miejsca, gdzie startowaliśmy na kajakach. Także chodźcie sobie teraz do stołu zobaczyć, co zamówiliśmy. A co w takim razie na talerzu? Słuchajcie, tutaj taki, można powiedzieć, że talerz regionalny, tak to się nazywa. Jest kartacz po raz kolejny, ale ciężko sobie odmówić tą naprawdę przyjemność. Dodatkowo również babka ziemniaczana oraz soczewiak.
Także taki półmisek regionalny, tak to się nazywa. Dodatkowo widzę okrasa z cebulki, chyba słoniny albo boczku. No i jeszcze tutaj jedna rzecz, to obrócę tylko kamerę sobie w drugą stronę. Jest jeszcze opcja dodatkowa z frytami i z rybką na świeżo, tym razem tutaj filet z sandacza. No dobra, no to w takim razie słuchajcie, szybka polecajka. Zobaczmy, ten soczewek mnie interesuje, bo w sumie będziemy tutaj jeść to pierwszy raz. To jest wszystko ziemniaczane, wszystko na bazie ziemniaków. Jako poznaniaka bardzo mnie to rajcuje. To jest wypełnione farszem. Bardzo dobre, fajnie. Dodatkowo oczywiście kartacz. Też mięciutki. W środku, o, tu jest dużo mięsa, tu jest bardzo dużo mięsa w tym kartaczu. Fajnie to się prezentuje. Słuchajcie, w takim razie, jeszcze w takim razie pytanie, jak rybka?
Rewelacja.
Rybka, rewelacja, filet sandacza. Słuchajcie, także z naszej strony kolejna miejscówka, warta po prostu odwiedzin. Czy mieszkańcy Suwalszczyzny muszą jechać w góry, żeby pojeździć na nartach? Nie muszą. Podobnie jak mieszkańcy Kaszub, gdzie jest całkiem sporo również wyciągów i orczyków, tak samo jest na Suwalszczyźnie. Na wzgórzu Szelment znajdują się dwa orczyki. No wzgórze trzeba przyznać, że wybija się ponad tutejszy teren. Wzniesienie jest całkiem spore. No a stąd roztacza się przepiękna panorama właśnie na Suwalszczyznę. Zimą prawdopodobnie przypuszczam, że muszą być nawet dobre warunki, no bo w końcu Suwalszczyzna to biegun zimna, a dodatkowo bardzo często faktycznie te opady śniegu i zimno długo się tu utrzymują. I tutaj jeszcze taka jedna ciekawostka, skoro jesteśmy, można powiedzieć, że w tyle taki klasyczny krajobraz Suwalszczyzny, pofałdowany teren, dużo malutkich wzgórz i dużo malutkich dolin między nimi, a dodatkowo znajdujemy się niedaleko wioski Udryń i w pobliżu właśnie tego Udrynia jest taka inna duża ciekawostka, charakterystyczna tylko i wyłącznie dla Suwalszczyzny i można powiedzieć, że niespotykana nigdzie indziej praktycznie w naszej części Europy. Mianowicie mowa tutaj o wiecznej zmarzlinie. Wieczna zmarzlina to pozostałość po epoce lodowcowej, która ustąpiła jakieś 12 tysięcy lat temu. No i właśnie, na głębokości chyba 330-350 metrów kilka lat temu geolodzy dowiercili się właśnie, słuchajcie, wiecznej zmarzliny. Jest to rzecz niespotykana, gdyż tego typu rzeczy zazwyczaj występują w obecnej chwili w Skandynawii, na Syberii, w Kanadzie, na Alasce. No a tutaj, proszę, dodatkowo taka ciekawostka odnośnie Suwalszczyzny, odnośnie właśnie biegunu zimna. Jak widzicie, wieczna zmarzlina do tej pory została zachowana. Nie ma oczywiście możliwości tego oglądania, musi wystarczyć sama tego świadomość, no bo to znajduje się na takiej głębokości, jak wspomniałem, ponad 300 kilku metrów.
Jeszcze jedną z tych pięknych opcji aktywnego spędzenia czasu na Suwalszczyźnie jest bliskość jezior oraz ich mnogość. Słuchajcie, oddaliliśmy się co prawda troszkę od stricte typowej Suwalszczyzny, bo przyjechaliśmy w stronę Augustowa i właśnie na jeziorze Białym Augustowskim wypożyczyliśmy sobie dzisiaj rowerek wodny. No i jeszcze kończymy naszą wyprawę, ale póki co robimy sobie małą rundkę rowerową. Pogoda jest piękna, wiatr <laughs> naprawdę cudownie chłodzi, woda również bardzo ciepła, a swoją drogą kolor i barwa wody również zachęca do kąpieli, także nie ośmielę się potem, słuchajcie, ośmielę się potem również z niej skorzystać, a póki co rozkoszujemy się tutejszymi widokami.
Na zakończenie przyjechaliśmy do smażalni ryb nad Jeziorem Białym w Augustowie. Miejsce ma swój klimat, a konkretny kawałek ryby wybiera się samemu po prezentacji przez obsługę przy barze. Mi szczególnie zasmakował okoń. Ceny przy barze dotyczą ryb za 100 gramów produktu.
I tak kończy się nasza wyprawa po Suwalszczyźnie. Dotarliśmy jeszcze tutaj nad jezioro, ono znajduje się jakieś 50 metrów od tej smażalni ryb, w której przed chwilą byliśmy. Naprawdę trzeba przyznać, że jedzenie było bardzo fajne, smaczne, ryby pierwsza klasa, świeżo usmażone, jeszcze się wybiera dodatkowo, także fajna rzecz. Słuchajcie, jeżeli chodzi o jezioro, znajdują się w okolicach Augustowa, no i stąd z wami się żegnam. Pamiętajcie o subowaniu, o komentowaniu, łapka w górze, no i do zobaczenia w trasie.